Najwięcej motywacji ma człowiek, który bardzo, ale to bardzo potrzebuje do toalety. Odwołuje się do tego, dlatego że każdy z nas był w tej sytuacji. I to pewnie nie raz. Czy słyszeliście kiedyś, żeby taki człowiek powiedział, że nie mogłem. Właściwie to mógłbym to zrobić, ale nie, bo zrobię to za 2 dni. Nie jestem w stanie tego zrobić, ponieważ inni mnie ciągle wyprzedzają, oni mają dłuższe nogi. Pukałem, ale nikt nie otwierał. Drzwi do toalety były zamknięte i no, nie dałem rady. Poczekam, aż warunki się zmienią, może wysikam się od poniedziałku. No naprawdę nie wiem, jak to zrobić. To znaczy wiem, jak to zrobić, ale nie wiem gdzie. Nie mogłem znaleźć. I to są <laughs> wymówki, które sami sobie bardzo często wkładamy do głowy, ale też je wypowiadamy.